Oczekuję bardzo długiej pracy na baterii.
Drukowanie zamówień w kuchni i otwarte rachunki.
Przenośna, intuicyjna w obsłudze, no i ładna.
Wystawianie dokumentów zwrotu, korekty faktur.
Designerska, bezawaryjna.
Współpraca z szufladą, terminalem płatniczym i czytnikiem.
Podglądnąć sprzedaż na smartfonie i monitoring biznesu w internecie.
Faktury sprzedaży, żeby wystawiała.
Wprowadzić numer rejestracyjny i zaparkować paragon.
Bilety za jednym naciśnięciem, odporna na wstrząsy i temperaturę.
Dostęp do internetu, kalendarz i firmowy mail.
Wiele potrzeb. Jeden Novitus One.